W tym filmie kontynuuję moje wielkie podboje Wielką Polską. Co ja bym chciał? Stany Zjednoczone jeszcze nie będę ruszał. No wypadałoby tutaj to jakieś mniejsze państewka powyczyszczać. Tak, tak mi się wydaje. Ja w poprzednim filmie sobie przygotowałem tutaj armię, trzy miliony ludzi, no i trzeba ją wykorzystać, więc po prostu niech ta armia po prostu płynie, popodbijać jakieś mniejsze państewka, może jakąś większą wojnę też się uda zrobić, ale po ostatniej wojnie z Iranem mi się naprawdę nic nie chce. A w międzyczasie to możesz dać mi łapkę w górę, suba, wbić na serwer Discord, do którego link jest w opisie, tam możesz mi wysłać między innymi pomysł na film lub scenariusz do filmu, wbić na kanał Asewek Plus, link do tego kanału też jest w opisie, napisać komentarz z pomysłem na film z frazą pomysł na film. Takiego potężnego robić, takiej potężnej wojny. Więc to coś ma tylko jedną prowincję, ja to sobie szybko tutaj wyczyszczę, no już po tym czymś. Co teraz? Może Algieria? Algieria jest trochę porozwalanym krajem tutaj. No dobra. Tu coś, no to ma jakąś prowincję, tutaj coś, no i oczywiście tutaj coś jeszcze. My się z Algierią bardzo lubimy, no ale cóż, my tutaj mamy swoje interesy, a interesem Polski jest to, żeby cały świat do, no do Polski należał. A ja tutaj nie wszędzie się jeszcze poustawiałem, no dobra. O, nawet jakieś kontry robią i nawet zaczynają się gdzieś tutaj rozlewać, bo ja się nie przygotowałem w stu procentach na tą wojnę. Aha, jeszcze sobie turę skipnąłem przez przypadek, no to nieźle. Dobra, ja się tutaj będę musiał trochę z nimi pogonić jednak. Nienawidzę takich sytuacji. I to wszystko tylko dlatego, że tutaj prowincje są na tyle duże, że nie byłem w stanie zobaczyć, gdzie jest jakieś... Gdzie, gdzie jeszcze coś muszę w ogóle ustawić. Ja nie lubię takich dużych prowincji, ale to już wspominam cały czas. Dobra, coś tutaj dorekrutuję i nie powinno być tragedii. Okej, fajnie przyblokowani. No i teraz to wojsko też jest trochę tak porozwalane wszędzie. Pozbieranie tego też może nie być proste, znaczy będzie proste, ale na chwilę mi zajmie ustawienie tego całego wojska na jedną kratkę. Ile mam wojska? No już trzech milionów nie ma, ale dalej jest to potężna liczba. Ja chciałbym, żeby do końca tego filmu tyle wojska mi naprawdę wystarczyło. Teraz pora na Tunezję, bo oni mają tylko trzy prowincje. Cztery... Nie no, dwie... A, oni mają, są jeszcze w Ameryce Południowej. No dobra, to mi się wynąć nie chce. Może w tym filmie się skupię tylko na Afryce. Aha, no no, co ja... Co ja, co ja robię w ogóle? Czemu ja nawet nie jestem w stanie dać jednego rozkazu o atakującego? A im dłużej trwa wojna, tym więcej mi żołnierzy umiera. Więc ja nie chcę, żeby te wojny jakoś długo trwały. Ja nie umiem po prostu klikać. Może dlatego, że coś mi się z myszką dzieje. Chwila, naprawię to. Chyba już powinno być git. No dobra. To teraz pora na większe państwo, czyli Maroko. A no jeszcze tutaj muszę asymilować coś oczywiście. No dobra, niech się asymiluje. Ale tutaj wydaje mi się, że jakichś potężnych problemów z asymilacją nie powinno być oraz z rebeliami. Myślę, że z czymś takim powinien, powinienem sobie na spokojnie radzić. Aha, oni, no tak, oni sobie mogą jeszcze tutaj przejść.
No dobra, coś tam się dorekrutuje jeszcze i będzie git. No ale oni coś mi tutaj jesz- jeszcze jednak zjadają. No dobra, niech oni się skupia- skupiają na tamtym froncie na północy, a ja sobie tutaj będę ich na spokojnie podbijał. No jakieś jeszcze desanty robią. No dobra, tutaj atak na Gibraltar z dwóch stron. Desant im nie wyszedł, no i mam sto procent ich państwa. Ciekawe, czy jeszcze gdzieś jakieś wojsko mają na morzu, żeby się desantować. Chyba nie. Czemu ja mogę Hiszpanię? Tu mogę Hiszpanię wyzwolić. Nice. No ale nie chcę. Wszystko należy do mnie. No dobra, no to teraz co? Państwo, które ziemia niczyja, państwo, które nie istnieje, nie wiem jak to można opisać. Saharyjska Arabska Republika Demokratyczna jest wasalem Mali. A Mali jest tutaj tuż obok. No dobra. No to w sumie mogę się tutaj na pełnym froncie ustawić. O, tutaj nawet jakieś wojsko już mam przygotowane. No dobra. No to na Mali i wasala trzeba ruszyć teraz. Myślę, że na Mali potrzebuję jednak trochę więcej wojska niż na Saharyjską Arabską Republikę. Okej, chyba wszyscy się ustawili. Ja wypowiadam tutaj wojnę tym dwóm państwom. No i ruszamy. Ktoś mi jeszcze wypowiedział wojnę? Nie, okej. Dobra, ja, chcia-, ja chcę tutaj wszystko od tych dwóch państw. No i pięknie. No i co z tego, że mam kasę na minusie? Jak i tak mam dwadzieścia dziewięć milionów. Już tutaj mam fajnie wojsko ustawione na Mauretanię, więc Mauretanię teraz zaatakuję. No i oczywiście jeszcze muszę tutaj trochę doasymilować. I mam sto procent, super. No i biorę wszystko i co teraz? Nigeria jest tutaj bardzo tak porozwalanym krajem wszędzie. Najpierw bym podbił jakieś państwo, żeby móc się do, dostać też, też do tej głównej części Nigerii. Żebym podbił Ganę, Benin, Burkina Faso i dopiero później Nigerię. No to ma sens, myślę, że coś takiego teraz zrobię. I może nawet całą Afrykę uda się w tym filmie podbić. No to zacznijmy od Gany. Dwie prowincje do ustawienia i ta Gana to taki trochę korytarz jest. No dobra, ja przez ten korytarz z całym moim wojskiem muszę przejść. Okej? Mniej wojska jednak pójdzie na tutaj tą prawą część tego korytarza, bo tam jest ogólnie mniej terenów. Ja się tutaj skupię na tej, na tej głównej części tej całej Gany. Chwila, bym też tutaj trochę... Ja się przeorganizuję na tym froncie, oni się wypalą. Ja w sumie też się trochę wypaliłem, bo skipnąłem jedną teraz przez przypadek. Okej, znowu się przeorganizuję. No i można ruszać. Nie wiem, czy ofensywa na ich stolicę wyjdzie, bo tam mało wojska poszło, no ale oni tam mieli tylko siedemset żołnierzy, więc na spokojnie. No i dobra, no i cała Gana też należy do mnie. No to teraz Burkina Faso. Tylko to wojsko sobie fajnie ustawię i jeszcze zacznę tutaj asymilować. Ten przychód, mimo tego, że te, ten przychód, mimo tego, że ten przychód się cały czas zmienia, to moja ilość złota w skarbcu cały czas wynosi około dwadzieścia dziewięć milionów, więc fajnie. Ja co chwilę też inwestuję w, co, w coś, punkty technologii, no więc teraz już jest nawet trzydzieści milionów i mam nadzieję, że to mi się będzie cały czas zwiększało. Bo w inwestycje czy coś to póki co się nie opłaca inwestować. Może dopiero jak uda mi się naprawdę du- jakąś dużą ilość prowincji zająć, to dopiero wtedy zacznę w, co- w coś inwestować tak potężniej. Ale na razie wszystkie punkty technologii daję we wpływy z produkcji. A później będę dawał, dawał w badania, bo koszt kolonizacji to jest nieopłacalne, myślę. Tym bardziej, że po pierwsze to jest współczesny świat, a po drugie ja i tak jestem teraz bogatym krajem, więc koszt kolonizacji, nie wiem, ja mogę mieć nawet ten duży koszt kolonizacji, więc i mi to by nie przeszkadzało. Jest jeszcze Benin, jedną prowincję gdzieś ma, a tu mają jakąś wyspę, no dobra, podpłyńmy tam. Nice. No i to wojsko niech już się po prostu zgrupuje, a ja tutaj wezmę od nich wszystko. I to wojsko sobie od tu ustawię i stąd pory... muszę je rozdysponować znowu na Nigerię. Znaczy znowu na Nigerię. Chodzi mi o to, że znowu, bo znowu muszę to jakoś rozdysponować na dwa fronty. To już nie jest moja pierwsza wojna, gdy będę miał, miał wojnę z jednym państwem, ale na paru frontach. Tutaj trochę mniej wojska, bo to jest tylko jedna prowincja do zajęcia. No i tutaj jeszcze trochę więcej. Okej, wszystko się fajnie poustawiało. Oni mają też wojnę z Etiopią, ale Etiopia tutaj jest daleko, oni nie mają ze sobą zbytnio granicy, ale widzę, że tutaj przez Sudan przecho- przechodzą. No dobra. Ja tutaj mam własne interesy w Nigerii i muszę po prostu o nie zadbać. Tutaj już mi się udało, uda, tutaj już mi się udało podzielić Nigerię na trzy fronty? Nie, ja myślałem, że tutaj jeszcze gdzieś jest Nigeria, ale tutaj już wszystko zostało zniszczone w pierwszej turze. No dobra, oni tutaj mieli też taki całkiem spory korytarz, jak widać. No ale już tego korytarza nie ma, bo ja tam wszedłem po prostu. Moje bohaterskie wojska. Aha, gdzie oni mi się wbijają? Halo? Co oni tu? Aha, bo oni tutaj od Etiopii wchodzą. No stary, no to jest żart. Chwila, we, uwolnij wasala, Katalonia, yy, odznacz wszystko. Niech Katalonia powstanie od tutaj. Tutaj niech mają stolicę, uwolnij wasala. Moje, moje jednostki będą powstawały w Katalonii, która jest w Afryce. Super. Nie wiem, czy tego nie uznać jako glitch. Nie wiem, weźcie napiszcie w komentarzach, czy uznajecie to jako glitch, czy nie. Bo pierwszy raz coś takiego zrobiłem w moim filmie. Więc waszej opinii jeszcze na temat czegoś takiego nie znam. No ale je, mimo wszystko to jednak ułatwia mi to trochę rozgrywkę. Ale też tam muszę się zawrócić i odbić to co moje. Chyba że mi to Etiopia odbija. Już dwa miliony wojska mam tylko, ale mało. Tu jest jeszcze Nigeria? No tutaj. Niech tutaj coś podpłynie i... O tutaj. Chwila. Tutaj moje wojska wystarczą? Aha, tutaj już Etiopia się odbiła. No dobra. No to jednak was już bym wolał tutaj zaanektować. Trochę muszę tutaj zniewag powysyłać. Zażądaj aneksji. Pięknie. I to wojsko myślę, że mogę rozwiązać. Desant wyszedł. No i kolejne tereny są moje. A ja tu mam jeszcze jakieś wojsko, no dobra. Ono już było fajnie ustawione na Gwineę, ale to wszystko jeszcze raz sobie tutaj ogarnę. No i chcę wziąć sobie wszystko tutaj od Nigerii, bo chyba miałem sto procent, nawet nie zwróciłem na to uwagi. Ale chwila, wyprowadzę stąd to wojsko, bo Nigeria była dosyć sporym państwem i chciałem to sobie wszystko na spokojnie poasymilować. Okej, te trzy prowincje co są tutaj już odpuszczę. Niech, niech sobie Gwinea je weźmie.
Mi na nich nie zależy, ja i tak te prowincje później odbiję. Okej, mimo tego, że ta Gwinea upada, to oni mają wszystkie moje tutaj prowincje. Te trzy cały czas i jeszcze się w nich wy, wy, wybronili. A ja tutaj mam naprawdę małe staki wojsk, co mi się nie podoba. Dobra, udało się wszystko ogarnąć. I tam widzę, że też Demokratyczna Republika Konga coś sobie wzięła. Senegal. I sobie go zwasalizowali czy wyzwolili? Nie wiem, oni się tutaj zdesantowali. Chyba że wyzwolili tutaj jakieś inne państwo. Nie wiem. Ale mają, oni mają, nie, bo oni mają sojusz z Demokratyczną Republiką Konga. To, to już Senegalu nigdzie nie ma. W sensie, Senegal chyba ogólnie leży o tu, ale on się nigdzie nie przeniósł. Ale Sri Lanka to jest ciekawe. Mają rozejm jeszcze sojusz z Republiką Środkowoafrykańską. Republika Środkowoafrykańska leży gdzieś o tu chyba. To Republiki Środkowoafrykańskiej nie ma? No, nie ma. Zero prowincji. Czemu tak an- analizuję? Nie wiem. No ale w sumie ten Senegal mogę sobie teraz podbić. Gdzie mam jeszcze jakieś wojsko? Wszystko się fajnie grupuje, okej. Ale już podczas kolonizacji Afryki milion wojska mi umarło. Będę musiał sobie jeszcze coś po tej kolonizacji dorekrutować, ale mam nadzieję, że tyle wojska już mi starczy do końca tej kolonizacji całej. Chociaż tę całą Afrykę uda mi się skolonizować, no jeszcze trochę tutaj terenów mam do, do podbicia. A może teraz Sudan, Sudanem bym się zajął, bo ciągle się zajmuję tą częścią Afryki, to może teraz tą pora. A z Sudanem mam naprawdę sporą granicę, więc wypadałoby się nimi zająć wcześniej niż później. Chyba wszystko się ustawiło. Pięknie. Wypowiedz wojnę. A tu jest jeszcze Sudan. Co jest? No to jest jeszcze Sudan. Nie wiem, dobra, to coś tutaj prześlę po prostu. Nie zwróciłem na to uwagi kompletnie. Dopiero teraz, jak chciałem dać rozkaz stąd na tą prowincję, to zobaczyłem, że jeszcze, zobaczyłem, że jeszcze tutaj mogę przejść. Dobra, tam żadnej tragedii nie, powin- nie powinno być, więc nie ma czym się martwić. To wojsko nigdzie nie przejdzie. To zrobię tutaj coś takiego. Tutaj resztę Nilu trzeba sobie wziąć dla siebie. Jakiś lepszy atak na ich stolicę. No dobra, no stąd nawet jakieś ofensywy poszły. Nice. Dobra, ta część Sudanu tutaj już powinna być kończona. No i to w sumie też. Ostatnia prowincja, a tutaj chyba ostatnie ataki. Chociaż to są już małe staki wojska, więc nie zapewniam, że one wystarczą. No wystarczyły. No i mam sto procent, super. Sudan to był jednak duży kraj. I jeśli bym jeszcze dalej miał, miał gdzieś ruszać jakieś podboje robić, to później tą granicę z tym Sudanem miałbym naprawdę całkiem sporą. A tego bym nie chciał, bo duża granica to ciężko się ustawia później na to wszystko wojsko, później jeszcze cały front trzeba ogarniać. Teraz jeszcze jakoś to poszło. Ile mam wojska? No dobra, jakoś dużo żołnierzy też podczas tej wojny mi nie umarło. Jeszcze tutaj sobie cały Sudan zasymiluję. No dobra, chyba się asymiluje już ten cały Sudan, tylko jeszcze stąd musiałbym wojsko wyprowadzić. I jeszcze jakieś parę prowincji bym musiał przez to zasymilować, ale ja już nad tym męczyć się nie chcę, w sensie robić tego, wyprowadzać wojsko i asymilować.
Ja tutaj sobie ustawię wojsko na Czad i, i go podbiję. Minus dziewięćdziesiąt punktów relacji dyplomatycznych ze sobą mieliśmy. Bardzo mnie ten Czad nie lubiał. Ale nie wiem niestety dlaczego, ale chyba, chyba się dzieje teraz to, co Czad by chciał. No skoro tak nas nie lubili, to pewnie by chcieli z nami zawalczyć. No i już przegrali. No dobra, po Czadzie nad, nadszedł czas na Kamerun. Serio tylko tyle wojska mam? Nie, tu jeszcze coś jest, no dobra. Pora na Kamerun. No i fajnie. No i Kamerun też podbity. Całe sobie wojsko tutaj zgrupuję. I tutaj kolejne takie dwa duże państwa, to jest Demokratyczna Republika Konga i Cesarstwo Etiopii. I co ja planuję teraz z tymi państwami porobić? Wydaje mi się, iż najlepszą dla mnie opcją będzie podbicie Gwinei Równikowej, Gabonu i Sri Lanki, zabranie tutaj jakiejś prowincji Angolii i podbić Demokratyczną Republikę Konga, a potem będę miał bardzo dużą granicę z Cesarstwem Etiopii, więc sobie podbiję jeszcze Burundi i podbiję to Cesarstwo Etiopii, no i później podbiję to, co w tym Cesarstwie Etiopii jest, czyli tak, nie wiem, Djibouti, no takie państwa, które są na siłę wklejone w coś, no w Etiopię w tym przypadku, czyli Djibouti, Kenię, Południową Afrykę, no wezmę od nich tylko te prowincje, a później jeszcze ruszę tutaj na, re na resztę, no i taki jest plan. No więc pięknie, gdzie całe moje wojsko? To wszystko? Tak, to wszystko. No dobra, no to Gwinea Równikowa. No i oczywiście nie mogę zapominać o asymilacji. Oni mają sojusz z Liberią, ale Liberia już też nie istnieje. No właśnie, bo podczas tych podbojów Liberii nigdzie nie widziałem, a już aktualne tere-, tele-, tereny Liberii mijałem i tam Liberii nie było, więc zastanawiałem się, czy być może oni się gdzieś jeszcze nie przenieśli, bo oczywiście też taka opcja w tej grze pozostaje, ale nigdzie się nie przenieśli. No ale coś na morze jeszcze wyślę, nawet niby Gabon takie małe państwo, ale zrobię zorganizowany atak na ich państwo, na ich tereny czy coś. No i pozostała im tylko jedna prowincja, niezbyt dobrze rozwinięta, oni nie mieli tam jak się wybronić. No i super, no i cały Gabon też należy do mnie. Taki Gabon czy coś, czy to co teraz podbijam, to są bardziej takie strategiczne pozycje dla nas, dla Wielkiej Polski aktualnej w tej grze, niż tereny, które są mi potrzebne, chociaż to oczywiście też. Tak samo jak wcześniej gdzieś coś tutaj podbijałem, żeby jakieś inne państwa podbić. To ja też w sumie to bardziej przyjmowałem tylko po to, żeby sobie jakieś strategiczne pozycje zająć, a nie... Yy, a nie po prostu tereny. Chociaż te tereny też są mi potrzebne, to już mówiłem. Oni mają sojusz z Belgią, Belgia ma sojusz ze Sri Lanką. Aha, ale Belgia już nie istnieje. A, bo to jest Sri Lanka. Te tereny na należą do Sri Lanki. A Sri Lanka się tutaj trochę rozrosła nawet. No ale ja tam już nigdzie dalej płynąć nie będę. To sobie też zajmę po prostu może później. Tak myślę.
No ale nie wiem. Może gdzieś zaraz... Albo w sumie mogę tam teraz podpłynąć też. Ale w razie, w razie jakiejkolwiek wojny tamtych terenów nie będę obstawiał. Chwila, weźcie to podbijcie. Zgrupujcie się fajnie tutaj na ten port. I tutaj się zdesantujcie. W razie, w razie jakiejkolwiek wojny ja tych terenów obstawiać nie będę, bo nie ma sensu. dziewiętnaście procent, no dobra. Chciałbym, żebym też tutaj coś jakieś państwo popodbijał, no ale nie ma sensu. Zrobię tak jak... Zrobię wszystko zgodnie z planem. Czyli teraz demo... Czyli teraz jeszcze Angola? Nie, w sumie od razu już Demokratyczna Republika Konga. Angolą się zajmę naprawdę bardzo później. Jak długą jak granicę mam z nimi? Ej, mi wojska nie wystarczy. W sensie wystarczy, ale no duża jest ta granica, więc wypadałoby ich podbić już teraz. Nie ma co czekać. Okej, chyba jestem gotów. Mają dostęp wojskowy od Indii. Dają dostęp wojskowy Indiom. Z kim Indie mają wojnę? Z cesarstwem Etiopii. Kurde, żeby tylko nie wdepnąć w indyjskie wojska, żeby z Indiami nie mieć wojny. A wiem, że w takim momencie też pakt o nieagresji nic nie da. No dobra, coraz więcej wojska jest poza frontem już. To bardzo nieprzyjemna dla mnie sytuacja. No ale myślę, że powinienem sobie tutaj poradzić, ale skąd oni wzięli tyle wojska aż jeszcze jakąś bitwę tam wygrali? No dobra, trzeba im to zniszczyć. To jest jeden osiem dwa jeden... Kurde, sto osiemdziesiąt dwa tysiące wojska mają. Ja nie mam tyle w okolicy aż. No to wszystko wina tego, że tyle wojska pozostaje poza frontem. Chwila, coś tu trzeba po prostu przesłać. Niech tu jest pół miliona żołnierzy aż. Niech oni tu przyjdą. Ja im po prostu dam jakieś losowe rozkazy. Chwila, coś tu jeszcze trzeba wycofać. Może coś takiego się uda. Pięknie. A tutaj nawet jest jeszcze jakieś wojsko, dobra. Ich już po prostu zrobię. Z nich zrobię jedną wiel... wiel... Czemu nie wiem mówić? Z nich zrobię jedną większą armię. Okej, coś tam zaatakowali i im się nie udało. Oni jeszcze coś dorekrutowali. Dobra, trzeba, ich, trzeba im po prostu tam... Trzeba ich tam wykończyć. Atakować do momentu, aż się kasa nie skończy na wojsko czy coś. Posyłać ludzi na pewną śmierć. Niestety, tutaj już... To jest już lepiej rozwinięte państwo afrykańskie. Najwyraźniej. Ale już tutaj moja potężna armia nadchodzi i jest super. No i tutaj to już powinno się udać, o ile oni nie będą się tutaj nigdzie rozlewali. Tutaj kolejne trzysta tysięcy wojska, niech też tutaj podejdzie. Nawet swoją stolicę odbili na chwilę. Chociaż czy na chwilę, czy na dłużej, to jeszcze nie jest takie pewne. Jeszcze się gdzieś desantują? Aha, no nie wiem. Wszystko się sprowadza do tego, żeby... Nie wiem, ta wojna wygląda, jakby moja psycha miała podczas tej wojny paść. Nie wiem, czy już tutaj nie brać po prostu od nich wasalizacji i aneksji, bo... Stary, tu się dzieje tragedia. Ale nie, jeszcze nie. Bo oni jednak nie mają na tyle dużo wojska, żeby móc mi chyba jakoś bardzo zagrozić. Moje wojsko jeszcze gdzieś tam idzie na jakieś stare tereny, na które im kiedyś kazałem iść. No dobra, tu jest jeszcze Demokratyczna Republika Konga. Chwila, teraz te wszystkie rozkazy jeszcze pousuwać. Tragedia. No dobra, niech to wojsko się... Serio, oni jeszcze tutaj mi wchodzą? Dobra, tych terenów miałem nie bronić. Zorganizowanie tego całego wojska na jeden wielki desant to jest naprawdę tragedia i patologia. Tu jest jakiś port, bardzo blisko.
Niech to wojsko całe tutaj przybędzie i niech się zdesantuje. A dobra, coś tutaj jeszcze dorekrutuję. Niech oni trochę tutaj wojska potracą. Jak oni tracą wojsko, to też tracą pieniądze. O ile A I jest w tej grze tak zaprogramowany, że może mieć pieniądze, długi i tak dalej. No ale jak się jest na trybie obserwatora, to jednak widać, że oni też tam takie rzeczy mają. Jak punkty technologiczne, które trzeba rozdysponować, czy coś. Serio tak mało wojska mam? Ale mało, co jest? Ej, to mi nie starczy na Etiopię, nie ma szans. Ale dobra, tutaj moje bohaterskie wojsko płynie z odsieczą. Nie no, może milion pięćset tysięcy wojska mi starczy na Etiopię, ale musiałbym już naprawdę być bardzo dobrym strategiem. Ja no jeszcze nie trafiłem w ich ma malutką prowincję, nie? Okej. No dobra, tu już jest po problemie. Ale to cesarstwo Etiopii jest długie w ogóle. Tragedia z tym będzie, myślę. No ale spróbuję. Tutaj nie ma granicy. Tutaj. Ja nie wiem, jak to wojsko też mam poustawiać. Na razie dam po od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu tysięcy na kratkę. I jak coś pozostanie, to będę je... To dam to, dam to na morze. Re, resztki dam na morze po prostu. O, to jest super plan. Ale jeszcze nie wiem, czy to nie jest za mało wojska, jak oni po sto osiemdziesiąt tysięcy wojska tutaj mogą mieć. Jak Demokratyczna Republika Konga tyle miała. No dobra, niech się wszyscy poustawiają. Ja tutaj w międzyczasie poasymiluję coś. Tutaj jeszcze jakieś wojny mają z Indiami i z Madagaskarem. Cesarstwo Etiopii ma wojnę. Widzę tutaj małe staki wojska. Mam nadzieję, że oni są już zniszczeni trochę po tej wojnie. I żebym ja tutaj po prostu wszedł na niezbyt dobrze bronione tereny. No ale to pewnie teraz ta wojna to będzie ich główny priorytet, bo oni chyba z Indiami czy z Madagaskarem nie graniczą, albo chociaż nie mają aż tak wielkiej granicy jak z Wielką Polską. Już widzę, że tutaj jakieś wojska pozostaną poza frontem. No ale dobra, na razie nie ma co być o to jakkolwiek zły czy coś. Nie ma co się tym przejmować, to mam na myśli. siedemdziesiąt tysięcy wojska. Nie wiem, gdzie się uda nawet. Niech gdzieś się tutaj uda. Okej. Tutaj też jest jakieś jeziorko. Chciałbym je też jakoś bardziej móc zdominować za niedługo. Tu jest port, to może go zdobędę i to i trochę wojska też wyślę na to jezioro. A też nie ma sensu, skoro zaraz tutaj całe to jezioro będzie graniczyło tylko i wyłącznie ze mną. No i chyba tam też z Kenią, ale już mniejsza w to. I jakieś to wojsko, co tutaj jest, można też wysłać zaraz na morze. I póki co żadnych desantów nie robię. No dobra, tutaj już zacznę się też desantować. Tutaj na jakieś trzy kratki. Pięknie. I niech to wojsko też tutaj przypłynie i zrobi zaraz kolejny desant. Okej, ten desant widzę, że wyszedł. Całkiem przyjemnie. Oni tutaj mieli po trzysta wojska na kratkę, co mi jej nie zagrozi. Okej, te całe wojsko, co tutaj nie jest na żadnym froncie, trzeba też jakoś zgrupować i też ich gdzieś wysłać. I gdzie mnie wywaliło? Tutaj gdzieś muszę być. Okej, tu się wszystko dzieje. Okej, połączyłem już fronty. Te desantowe, ten front desantowy z tym głównym. Okej, tutaj też jest jakieś Jakiś korytarz, wypadałoby go też przejąć w stu procentach. Tutaj coś trzeba podobijać, tutaj jeszcze coś trzeba podobijać. I tutaj, a to wojsko niech się tutaj zdesantuje. Okej, tutaj ostatnie prowincje i tutaj też ostatnia prowincja w tym samym korytarzu. I gdzie Etiopia jeszcze jest? Ta wyspa. Ale znalazłem. Tu jeszcze jest port w pobliżu, super. No i mam sto procent. Rozmowy pokojowe, pięćset punktów Warscora, całkiem sporo. No i to wszystko już należy do mnie. O, no i rebelia. Nice. A to chyba nie moja rebelia już. No to, to, nie, to nie w moim państwie. A, no i teraz asymilowanie tego wszystkiego. To nie będzie zbytnio przyjemne.